W meczu gości powitajmy serdecznie numer 9 Oktawian Solecki, 11 Tomasz Witzberger, numer 20 drużyny z numerem 4 Mikołaj Siewecki, 18 Marek Majchrzak, 20 Witzberger Mikołaj. Witamy serdecznie drużynę gości, drużyny Dariusz Grupa, numer 5 Kacper Mickiewicz, 8 Maciej. I w tym momencie wynik 1-0 dla drużyny LZS Dragon Bojano. I kolejna bramka dla drużyny LZS Dragon Bojano, tym razem z numerem 7. I trzecia bramka dla LZS Dragon Bojano, tym razem z numerem 2 Paweł Brzuzyn. I dziękujemy za... W tej rundzie są dwa mecze. W pierwszym meczu i kolejna bramka drużyna gospodarzy wygrywa w tym momencie 4-0. Strzelał Łukasz Dębc z numerem 4-1 w tym momencie jest dla drużyny Dragon Bojano. Bramkę strzela zawodnik drużyny KS Futsal. Przepraszam. I w tym momencie druga bramka dla KS Futsal Oborniki. Mamy wynik 4-2. I z numerem 7 bramkę dla zespołu LZS Dragon Bojano strzela Paweł.
I tym razem kolejna bramka dla zespołu LZS Dragon Bojano. To już mamy w tym momencie wynik 6-2. I kolejna bramka dla LZS Dragon Bojano 7-2. Z numerem 11 strzelał Dawid Łaga. Z numerem 9 tym razem strzelał Krystian Rąbczyk. Szczęśliwie 8-2 dla drużyny LZS Dragon Bojano. I w tym momencie zakończyło się spotkanie. Wynik 8-2 dla drużyny LZS Dragon Bojano. Mecz bardzo dobrze moim zdaniem rozegrany taktycznie również, także gratulujemy. Brawa dla LZS Dragon Bojano. Poprosimy numerki.